Cześć, witajcie, z tej strony Bager. Oglądacie właśnie TheBBRcast versus Mushroom Man Truffle Trouble. Truffle Trouble, yeah! <laughs> O, masakra. E, dobra, zanim zaczniemy grać, zobaczmy, co mamy na, na głównym ekranie. Po lewej stronie to zapewne Bogusia żona w jego najgorszych koszmarach. Pod literką T to jest uciekający Boguś, który skacze niczym Mario po jakichś tam rurach od ścieków i biegnie w ramiona jakiegoś żuka. To jego no, zapewne nowa miłość, <laughs> ale nie mówcie nic żonie Bogusia, ok? To jest nasza słodka tajemnica, ok? Dobra, mamy play game, mamy help and options, klikniemy i mamy how to play, czyli jak grać, poziom trudności, kontrolki, których się nie da zmienić, sound, a, wow, zajebiście rozbudowane, use keyboard, czyli używamy klawiatury i kredyty, czyli o twórcach. No dobra, klikamy w takim razie z powrotem i wybieramy play game i co mamy dalej? Ok, mamy Pax House i możemy sobie wybrać tutorial. Ja już to grałem troszeczkę, żeby się nauczyć, o co chodzi w tej grze, więc wybierzemy sobie garaż. Klikamy Enter i tutaj wybierzemy to i lecimy z tym koksem. Jakiś początek tego intra jest nudny. <laughs> Zresztą może w międzyczasie pójdę zrobić jakąś kawę albo drinka, co? Nie macie nic przeciwko? Gdzie my kurde lecimy w dół? A, Boguś w swoim takim schronisku tutaj. Schronisku, chatce. Coś mu na głowie rosło. Uuu. Co on kuźwa jadł, że ma zielone oczy, co? Matrix jadł, czy co? Ho?
Dear Paxi Poo, you don't know me, but I'm your biggest fan. You're so amazing and cute. I'm in love with you. Let's get married.
O kurde. <laughs> What the hell? Co się dzieje? Boogie! Boogie! Boogie!
Boogie. Wow. Ha, co to ma być? Narnia czy co? O kurde. Boogie, kochanie, wróciłam. Żona Bugiego, co? <laughs> Mówię wam. Ja pierdykam, ale brzydka. To jest straszny koszmar. I ładuje mi się. A, jak to się skakało? Okej, dobra, tym. Spacją chyba biegam szybciej, tak, okej, czyli trzeba uciekać przed tą... Oj! Kurczaku, niewiele brakowało, abym spadł. O, o. E... Ej, kurde! Mylą się przyciski mi. E, ja grałem w tutorial kilka dni temu i od tego czasu wszystko zapomniałem. Aj, skleroza nie boli. Oj, to jest ściana. Juhu. Jak ja mam tam wejść? Co to jest? Wiem, że tutaj pod jakimś da się coś wyciągać. Aha, okej, tak. I teraz spróbujemy tutaj skoczyć i zbierzemy... Co to jest? Jakiś wodorost? Oj! I spadł... Kurde. Jak ja to zrobiłem? Okej, dobra. K. Kliknąłem J. Te, te klawisze są jakieś tak dziwnie tutaj. I muszę klikać L, żeby wyciągnąć to coś. Odskakujemy po tych wszystkich klockach. I... Hmm, ja muszę... O! O, chyba nie tak. O! <laughs> Ha! O! Zhakowałem grę. Jest dobrze. Nie no, kuźwa, znowu K nacisłem. Ojej, ojej. No, wdrapujemy się. No, nie ten przycisk. Tak jest. Zwykle spacja do skakania. A tutaj jest J. Dobra, zabrałem tego gluta jakiegoś. I szybko. Jak ja mam tutaj zejść teraz? No kurde, spadłem znowu. Okej, czyli K muszę. Juhu, kochanie. O, jakiś kurde robak tutaj był przed chwilą. Nie! Dobra, biegiem, biegiem, bo cię zaraz żona zje. I kurde, zjadło mi coś innego. Ech. Ja wam mówię, platformówki nie są dla mnie. Niby jak ja... A, okej, dobra, tak mogę zrobić. Run, baby, run! No i co? K.
Haha! Ło, dobre. O, patrzcie, ile dostałem tu achievementu teraz. No i co mam zrobić? Mm, to są te odbijające? Nie. Nie wiem, co zrobić. Ej. I zjadła mnie małpa wredna. Szajze. <laughs> To jest za dużo możliwości w tej grze. Te wszystkie klawisze się mylą i... No ja pierdykam. I w którym miejscu będę zaczynał? Od początku czy nie? <laughs> Pierwszy... Nie! Fuck's sake. Aj. Powiedzenie, że bager to lama, to kurde wciąż aktualne. Ja się może kiedyś nauczę grać w gry. Naprawdę, ja obiecuję, ja się kiedyś nauczę grać w gry. Może nie w tym stuleciu, ale kiedyś na pewno. <laughs> Dobra, to wyciągniemy. Teraz pamiętam. Nie no, kurde, chłopak, gdzie ty żeś... O, no, okej. Nawet nie wiedziałem, że się da tak zrobić. Coś przypadkiem odkryłem. No i tak, no kurde. Ja często wypadam poza ekran, tu jest ten problem. Okej. Gdzie to było? Teraz muszę ten klocek tutaj zrobić. Okej, dobra. To jest ta trampolina, tak? I... Ja, ja bym tak przeskoczył. O, udało się. Nice. Yeah. Widzicie, teraz mi lepiej idzie niż wcześniej. Przynajmniej wiem, gdzie mam iść. I... Ojej. Okej. Zabiłem go? Nie. O co chodzi? Nie! Zjadł mnie gnój. O, teraz ja go zabiłem. Dobra. <laughs> Spadając, pojawiając się ponownie na planszy, zabiłem gostka. Dobra, lecimy. Aż kurde, tutaj kolejny jakiś gnojek. O ja. I jak ja to zrobiłem wcześniej? Tutaj tak, okej, dobra. I to mogę wyciągnąć. Co to jest jakiś superpower? Spo, spore power. A, to jest spore, spore, spore. Ale co ja mogę zrobić z tym, to nie wiem jeszcze. Ło! A, ja to zrobiłem wcześniej. <laughs> Hmm. A, już wiem. Co, co, nie, nie, kuźwa. O, tak, to muszę zrobić. Aha. I teraz to wyciągnąć. Nie no, kurde. Gnojstwo mi cały czas włazi pod nogi. Ja nie potrafię tych gnojków rozwalać, bo nie wiem, chybiam.
<laughs> Why? Znowu! Nie ten przycisk. Ja, ja spację cały czas klikam, żeby podskakiwać i dlatego mnie zabijają. Ale na szczęście udało mi się wrócić do łóżka. Nie wiem dlaczego akurat do łóżka. Czy to może save jest? Level complete. Zebrałem dwa z trzech. A nie, to dostałem punkty dwa na trzy. Gwiazdki właściwie takie dziwne. pięć na sześć. dziewięćset trzydzieści best time. Wow. Next level. Okej. Nie będziemy robili powtórki. Czemu on kurde poszedł spać, skoro wiedział, że ta żona Bugiego go goni? Właściwie to jest Boogie, jego żona go goni. Trzeba... Hmm. Leci. A, walimy ten sport, co? <laughs> O kurde. Lala mido. Dobra. Tak polecimy, co? Jej. Jej. Je. Nie no, kurde. Znowu mi się pomyliły klawisze. Zamiast J, czyli skakanie, klikałem K, które jest tym zabijaniem tych wszystkich żuczków. Yippee motherfuckers! I teraz e, weźmiemy L, przesuniemy. Podskoczymy tutaj. Tam jedno minąłem. A, chwila, to ja muszę teraz, teraz przesunąć tutaj. Tylko ostrożnie wagi, żebyś nie spadł w dół. To pobiegniemy szybko. Ogólnie dla osób zainteresowanych technologią, gra została stworzona na Unreal Engine. Dlatego też tak w miarę ładnie wygląda. Co nie? Kidoki. I... Oj. O, nie, noż, kurczaki. Chyba K muszę skakać, żeby zabijać te wszystkie gnojki. Tak, chyba tak, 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 tak. Szkoda, że się da, nie da myszką grać. Hmm. Tutaj? Tak. I jakby to zrobić? A, mogę to wyciągnąć? A, to muszę wyciągnąć tu. Ale nie mogę wyciągnąć tego. A, jakby... No. Okej, o, tak mogę zrobić, super. Juhu! A. Ja pierdykam, ja to zapewne mogę przeskoczyć, tak? No super. <laughs> Tyle męczenia. Czemu mi nikt nie powiedział, jak to robiłem, co? Tyle głosów w głowie i żaden nic nie podpowiada. Szczyt chamstwa. Opierdalają się. <laughs> Cholera jasna. Dobra, przesuniemy to tutaj. Tu podskoczymy. I może trzeba będzie to przesunąć tutaj, co? Hmm.
Najpierw to włożyć tutaj. Okej, i teraz. Dobra. Trochę dużo roboty w tej grze jest, żeby gdzieś przejść, zajść dalej. Trzeba poprzesuwać klocki, pomyśleć. To nie jest tak, że człowiek biegnie od lewej do prawej i cały czas e, tylko zbiera jakieś monety. Tutaj trzeba kombinować, myśleć. Jak kto lubi, to nie ma problemu. Ale niektórym to jednak czasami długo zajmuje, żeby coś wykombinować. Tak jak na przykład mi. O, zgniesiemy żuczka, żuczka czy nie? A, nie będę czekał na niego. I pika, i teraz trzeba jakoś... O, patrzcie, zajebiście to zrobiłem. I gdzie dalej? Nie pokazuję. No dobra, polecimy tak. O, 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 udało się. A, super. Da, da, da. Ej! O kurde. Trzeba dwa razy na te gnojki spaść, żeby je zabić. I znowu w łóżku wylądowałem, co? Będę miał niegrzeczne sny, mówię wam. Ho, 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 ho. Będą mi się te grzybki śniły. Znowu dwie gwiazdki na trzy, sześć na osiem, time, dwie minuty ile? czterdzieści, pięćdziesiąt trzy minuty. Ja pierniczę, trzy minuty szesnaście. No nieźle. Mogło być lepiej. Tylko że klawiszologia jest skomplikowana. Co ja na to poradzę? No i znowu sen. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego my idziemy spać, żeby ta baba paskudna nas dogoniła i chciała znowu zjeść. Ja wiem, że to ma być jakieś takie bardziej ekscytujące, no ale trochę bez sensu, nie? O, prawie tam spadłem. No, czemu nie działa? Zepsuło się, klikam J, tak? J klikać mam. Okej, udało się. Jej! You beautiful baby! No, jak to możliwe? A, okej, dobra. Czasami przydałoby się zobaczyć to jakoś z góry, żeby wiedzieć, na którym poziomie to się jest. Okej, lecimy dalej. I tutaj jest coś do wyciągnięcia, ale po co? Zabiorę to ze sobą. To będzie mój taki companion cube z tego, z portala. <laughs> I love you. Ich liebe dich. A, to jest pod tym. Dobra, walić to. Uciekamy przed babą. A tu jeszcze jest jeden i tu jest masa tych żuków. No, kurczaki. Wiedziałem, że zro zrobię coś nie tak. Cholera, przecież to nie jest takie skomplikowane, bager. Czemu, kurde, głupie skakanie ci tyle problemów sprawia, co? Powinieneś może grać w jakieś gry takie mniej przygodowo skaczące, platformowe, tylko może strategiczne, może w tym będziesz miał jakieś większe sukcesy, co? Hmm? Hmm. Dobra, walimy to, idziemy przed siebie. Rozwal... Co ja kuźwa znowu źle nacisnąłem? <laughs>
Don't be shy.
A przynajmniej zrobiłem coś. <laughs> Ale nie wiem dlaczego, kurde. Dlaczego ja w takie gry gram? To już nie rozumiem. Z własnej nieprzymuszonej woli. Maltretuję się w takich grach, kiedy... O! I co jest to Sport Power? Co ja mogę zrobić z tym? O, kliknąłem coś. Dlaczego jestem niewidzialny? Czemu nie mogę tego... A, mogę teraz. Dlaczego jak się odmieniłem, znowu stałem się normalny, spadłem z tego. Dziwne to było. A tutaj jest znowu jakiś inny klocek tutaj. O, patrzcie. Skoczyłem tam do góry przypadkiem. Aczkolwiek nie chciałem, bo patrzyłem się na dół, co tam jest. Dobra. Ej! Niewiele brakowało. To jest jakaś smoła, tylko o co chodzi z tą smołą? Może to mnie spowalnia? A spo... A... Aha, okej, dobra. No dalej, idź stary, no. Nie ma się co opierdalać, trzeba iść do przodu. Mhm, mhm. Muzyka trochę taka nudna, co? Mi też nudzi. Jakby to zrobić? Wyciągniemy sobie to tutaj. Nie. Ściągnij to. Ej! Ło! I teraz chcę to wyciągnąć. Okej, super. Pięknie. Dobra, lecimy. Mhm. Tylko znaleźć łóżko. I idziemy spać. Ej! Ciekawe, czy Gostek ma Playboya pod łóżkiem. To mnie ciekawi bardzo. Kurde no! Jej! Szybko, szybko, bo mnie baba zaraz zeżre. Tylko że tam jest smoła. O, co jest? Na co ja wpadłem? Co to było? Widział ktoś coś, co tam było? Co to było? Jakieś takie kulki wybuchające? Okej, zbierzemy ten spor. Jej. Dobra. Ale o co chodziło, że ja byłem wtedy taki niewidzialny, albo prześwitujący troszeczkę. I co ja mam tu zrobić? Przejdziemy tak. Mogę do góry się spinać? Gdzie ja jestem? E? O, o patrzcie. <laughs> A to było dziwne. Dobra. E, żuczki są moje, zabijam was wszystkich tutaj. Okej, wow. Weźmiemy znowu sobie armatę jako środek transportu. Czajcie, kurde, jakby były w miastach normalnie prawdziwe takie armaty, że człowiek wsiada, ustawia sobie gdzie chce polecieć i potem się wyszliwuje i leci, leci przez połowę miasta i potem wpada na taką siatkę, jak to w cyrkach jest. Ale byłoby fajnie. No, kurczę, co ja źle klikam znowu? Hmm. Okej, muszę chyba... E, o co tu chodzi? Mam to wyciągnąć?
I co? I chyba tak trzeba zrobić, tak? Teraz... Nie, no to nie jest tak na pewno. Ja wam mówię, zaraz przyjdzie baba i zje. I spacja. Nie no, kurde, Kostek, naprawdę nie potrafisz skakać? Ja wiem, że częściowo za twoje niepowodzenia jestem odpowiedzialny ja, ale ty też, kurde, jesteś taki, taki jakiś nijaki, co? Jeszcze do łóżka nie potrafię wskoczyć. Chwila, jakby tutaj się schylić, żeby sprawdzić, co on ma pod łóżkiem. Jakieś playboye, maksymy, coś w tym stylu. A? Zapewne coś ma, mówię wam. Jak każdy młodzieniec mężczyzna. sześć na dziesięć gwiazdek, raczej sporów, nie jest źle. Czas, zapewne porażka. pięć minut? pięć minut? Tak. pięć dwadzieścia trzy. Wow. No dobra. Ile plansz zaliczyłem? trzy. Także wydaje mi się, że to na tyle moich męczarni w tej grze. E, w dzisiejszym odcinku TheBBRcast versus Mushroom Man The Truffle Trouble. A jak widzicie, trzeba umieć w takie gry grać. Trzeba pamiętać <laughs> klawiszologię w trakcie grania. Coś, co ja nie potrafię. E, no ale jeśli ktoś lubi takie gry i normalnie ma dobrą pamięć, nie ma z Alzheimera, to na pewno ta gra wam się spodoba. Gra to ze mną na Steamie. Jak ktoś zainteresowany, to nie uderza i niech kupuje. Ja dziękuję za uwagę, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Pozdrawiam serdecznie, bye bye!